Cześć, witam Was serdecznie. Odpalamy kolejny dzień i tak jak obiecałam, dzisiaj będzie dość, nie powiem tyle intensywnie, co dość trudno, bo skupiamy się naprawdę ostro na naszych mięśniach brzucha. Ja lubię zaczynać trening mięśni brzucha w pozycji stojącej, a nie tylko te ćwiczenia są, uważam, bezpieczniejsze dla naszego kręgosłupa, ponieważ nie będziemy go ciągle gdzieś tam uginali, ale też są właśnie troszkę intensywniejsze i dzięki temu przy okazji spalamy tkankę tłuszczową. A wiadomo, że chodzi nam też o to, żeby gdzieś tam te kalorie spalać, żeby gdzieś tam te nasze mięśnie było widać, żeby ta talia była troszkę szczuplejsza, prawda? Tu lubię podkreślić, że jest kompletną bzdurą to, że dzięki ćwiczeniom na mięśnie brzucha gdzieś tu w tym miejscu albo w tym miejscu spalimy tkankę tłuszczową. Słuchajcie, nie mamy na to kontroli, gdzie nasz organizm spala tłuszcz. On się spala tam, gdzie zadecyduje nasz organizm. Każdy ma tendencję do tego albo do tego. Natomiast nie mamy absolutnie na to kontroli, więc te ćwiczenia, które będziemy dzisiaj robić, one będą wzmacniały mięśnie brzucha. Natomiast żeby zgubić wagę, żeby widzieć mniej centymetrów w talii, no to musicie wykonywać cardio, ponieważ podczas wykonywania cardio spala się tkanka tłuszczowa lub ćwiczenia siłowe, budując mięśnie i wtedy mięśnie spalają tkankę tłuszczową, kiedy już odpoczywacie. Także to jest trochę skomplikowane. Możliwe, że nagram o tym kolejne, jakąś taką krótką pogadankę i Wam to wszystko wyjaśnię. Natomiast bądźmy szczerzy sobie, nie opowiadajmy sobie takich bzdur, że zrobimy teraz ćwiczenia, które spalą tkankę tłuszczową na brzuchu. To jest tylko taki chwyt marketingowy. Teraz się tutaj rozgrzewamy pomalutku, czyli takie skłony do boku w pozycji stojącej. I zobaczcie, zaczynamy troszkę przenosić tutaj masę ciała w prawo i w lewo. Widzieliście, tutaj stopy były przyklejone do maty, a teraz już unosimy piętę w górę i ten zasięg ruchu nam się zwiększył. To jest taki trening, który myślę z całej tej serii będę nieco mocniej promowała. Dlaczego? Dlatego, że bardzo wiele osób mnie prosiło o właśnie takie ćwiczenia i wszyscy chcą mieć płaskie brzuchy, na pewno też mocne mięśnie brzucha, no ale wiadomo, jednak wszyscy chcą mieć płaskie brzuchy przede wszystkim. Słuchajcie, utrudnimy sobie troszkę to ćwiczenie. Zaczynamy Wprowadzać taki malutki skręt. Uważajcie tu, napinajcie mięśnie brzucha przy każdym skręcie. I wydech, i wydech, i wydech, i wydech. I jeszcze 4, i 3, i 2, i 1. I teraz uwaga, tu się dopiero zaczyna wyzwanie. Unosimy obie ręce w górę i przenosimy masę ciała w prawo i w lewo, i w prawo, i w lewo. Jeszcze 4, ok? 4, 3, 2, 1. A teraz zobaczcie, rysujemy bardzo dużą tęczę nad głową. To ćwiczenie, ono może wyglądać tak niewinnie. Wiele tych niewinnie wyglądających ćwiczeń, a tak nie zdajemy sobie sprawy, jak one mocno tutaj nas wzmacniają. I zobaczcie, to jest druga opcja. Możecie sobie tutaj tak przenosić się w prawo i w lewo. To jest fajne ćwiczonko. Ja je nazywam afro, bo to jest zasięgnięty ten ruch z afrodance. Jeszcze 8. Tutaj ten łokieć unosimy. 6, 5, 4, 3, 2 i 1. No pięknie. Na pewno czujecie się rozgrzani. A skłon do przodu, plecy proste. I teraz zobaczcie, jesteśmy oparci na kolanach. Ugnij nogi i rolujemy plecy w górę. Jeszcze raz. Plecy proste. I rolujemy plecy w ten sposób. Jeszcze jedno ćwiczonko w pozycji stojącej. Unoszenie kolana do boku. Ja lubię tutaj się podpierać na biodrze. Zwróćcie uwagę, że cała masa ciała jest właściwie przeniesiona na tą prawą nogę. I tutaj robimy taki przykurcz i rozciągnięcie. Po to się rozgrzewaliśmy, żeby to ćwiczenie było bardziej takie, no, skuteczne. Jeszcze 4 i rozciągnij. 3, rozciągnij, 2, rozciągnij. To jest taki krótki trening, obie ręce. Jeszcze 8, możemy przyspieszyć. 7, że można sobie go zrobić nawet w pracy, na przerwie na lunch. Lepiej nie po, bo może być potem ciężko. <laughs> Jeszcze 2 i ostatnie. Super. Dobra. Zmiana strony. Uwaga, najpierw była jedna noga. I pamiętajcie, tu jest ta linia taka ukośna. Raz, dwa, 3. I mocno tutaj napinamy te mięśnie. Napinamy. I wydech. I wydech. Jeszcze 4 z jedną nogą, a potem dołożymy sobie rękę. Z jedną ręką, a teraz dokładamy obydwie. Uwaga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja już czuję rozgrzewkę, ale słuchajcie, dopiero zaczęliśmy. Teraz schodzimy na matę. Mam nadzieję, że niewiele nam będzie przeszkadzał chyba ktoś, kto robi, kosi trawę, bo jakieś tam buczenie z tyłu, ale no oby nie, słuchajcie, zawsze coś. Jak nie wiatr, to jak to mówią, jak nie urok, to sraczka. <laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Kolano do klatki piersiowej, unieś, wydech i potem powrót na matę. To jest takie pierwszy stopień trudności tego ćwiczenia. Za chwilę będzie nieco trudniej, więc osoby początkujące, no możecie zawsze wrócić sobie tutaj do tego ćwiczonka i po prostu je powtarzać. 8 powtórzeń. I zawsze wydech. Głęboki wydech i wdech. I wydech. Wczoraj się darły cykady, dzisiaj kosiarki, słuchajcie, albo wieje wiatr. Nigdy nie będzie idealnie. To są takie ćwiczenia, wiecie, nagrywane bardzo regularnie i jak ja bym miała patrzeć na idealny scenariusz tych nagrań, to chyba byśmy nagrali może 2-3 w miesiącu. <laughs> A obiecałam Wam codziennie jeden trening. Okej, to te mięśnie zaczynają tak się budzić, na pewno to czujecie. A teraz uwaga, małe utrudnienie. Popatrzcie. Przytrzymujemy sobie tutaj te łopatki nad matą, unosimy delikatnie tą przeciwległą nogę i robimy raz, dwa, zmiana, raz, dwa. Co jest fajne w tym ćwiczeniu? To znaczy nie wiem, czy ono jest fajne, ok? Ono jest trudne i jest, no jest jakie jest, prawda? Ale fajne jest to, jeżeli się mamy już doszukać czegoś pozytywnego, że nie uginamy tu kręgosłupa.
O tym Wam mówiłam, żeby osoby, które mają jakieś tam bolączki pleców, niepotrzebnie sobie tej sytuacji nie pogarszały. I tutaj mamy tylko napięcie, a praca nóg sprawia, że mięśnie brzucha muszą się napinać jeszcze mocniej, żeby tą nogę utrzymać w tej pozycji, prawda? Na dwa. Raz, dwa, zmiana. Raz, dwa, zmiana. Raz, dwa i zmiana. I raz, dwa i zmiana. No i jak? Oddychacie tutaj? Słuchajcie, dopiero się zaczyna utrudnienie, kiedy przejdziemy do pojedynczych, ok? Gotowi? Co jedna zmiana, wydech. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Uhu! I wdech i wydech. I już nikt nas nie powstrzyma. Trzymajcie brodę blisko do klatki piersiowej. Jak będziecie patrzeć do góry, to jeszcze dodatkowo szyja będzie tak mocno napięta. Niepotrzebnie będzie nas to bolało. Ostatnie 4 i 3 i 2 i 1. I na pewno Was nie namówię na kolejne ćwiczonko w tej pozycji, ale skoro mamy 15 minut, no to będziemy dość szybko zmieniać pozycję. Słuchajcie, a rozciągamy te mięśnie brzucha, czyli co? Kot i krowa lub wielbłąd, jak tam chcemy. No i co? Kolana do góry, mamy plank, trzymamy plank i teraz tak, zobaczcie. Dotknijcie przeciwległego ramienia. Możecie dotknąć dłoń w ten sposób, taki krok w prawo i w lewo lub przeciwległego ramienia. Ja sobie to pomieszam, czyli dłoń, dłoń, ramię, ramię. Plank to jest jedno z najfajniejszych ćwiczeń, które Wam bardzo polecam. Jest tych wersji cała masa. Na moim kanale w tych polskich treningach możecie znaleźć trening. Już teraz nie wiem, czy on jest po polsku, czy po angielsku, powiem Wam szczerze, ale tam jest chyba 30 różnych wersji planków, także dosłownie macie inny plank na każdy dzień. Jeżeli chcecie ćwiczyć ze mną, a chcecie te treningi bardziej intensywne, dłuższe, no to poszperajcie w playlistach, tam jest bardzo dużo znakomitych treningów. A będzie jeszcze więcej, ale ta seria to takie krótkie treningi, także dzisiaj tylko 15 minut. Ostatni raz, do boku, do boku, krzyż, krzyż i czujemy to pięknie. Rozciągamy mięśnie. Uuu.
Znowu zmieniamy pozycję, czyli jesteśmy w tym tutaj podporze. I słuchajcie, zrobimy sobie na początku taki rowerek. Plecy wyprostowane, znowu nie ma tutaj uginania kręgosłupa. Osoby początkujące możecie się całkowicie położyć na plecy w ten sposób i po prostu robić sobie rowerek tak. Do przodu, potem można też sobie go zamienić, ok? Natomiast ta pozycja sama z siebie już jest troszkę bardziej skomplikowana, ale się tłuką, no nie wierzę. A wiecie, muszę to nagrać teraz, bo mam dzisiaj naprawdę dużo do zrobienia, także mam nadzieję, że tego nie słychać na kamerze, ale burczą tam niemiłosiernie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Słuchajcie, zmiana pozycji. Dzisiaj zrobimy sobie plank na boku fajny. Tutaj mamy taki piękny plank i sięgamy na zewnątrz do środka, na zewnątrz do środka. Zobaczcie, trening mięśni brzucha może być całkiem intensywny, prawda? Dynamiczny, czyli no jest to spalanie tkanki tłuszczowej. 4, 3, 2 i 1, ok. Na plecki, na plecki, bo musimy skończyć nożyce i dopiero wtedy zmienimy stronę. Zobaczcie, to są nasze nożyce, już to kiedyś robiliśmy. Dzisiaj dynamicznie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i bez jakiegokolwiek odpoczynku plank, druga strona. Uwaga. I oddychamy sobie tutaj. Zaraz będę musiała sprawdzić nasz czas. Myślę, że zmieścimy się w 15 minut. Nie chcę przedłużać, ale chciałabym tak naprawdę zrobić jeszcze jedno ćwiczonko, więc mam nadzieję, że coś nam tam czasu zostało. Jeszcze 2 i 1. Ok. Krótki odpoczynek, łyczek wody, a ja sprawdzam czas, ok? No została nam dosłownie 1 minuta, czyli jest dobrze. Słuchajcie, plank i teraz tak, albo na zmianę unosimy kolanko do przodu, albo przeskok taki, czyli wspinaczka górska. Też już kiedyś to ćwiczenie Wam pokazywałam podczas jednego z tych pierwszych dni.
Kontynuujemy, aż poczujemy te mięśnie mocno, mocno zaczynają nam pracować. Przynajmniej 16 jeszcze, ok? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aż mi się tutaj kucor rozpuszył z tego wszystkiego. Tyle, no chciałabym Was jeszcze trochę pomęczyć, ale co Wam powiem? 15 minut obiecałam i dotrzymam słowa. Jeżeli chcecie drugą dawkę, to klikajcie na kolejne wideo z tą cyferką naszego dnia dzisiejszego, ponieważ jeszcze będę nagrywała to wszystko w języku angielskim. Brzuchy są, słuchajcie, strasznie szczęśliwe, gotowe na śniadanie. Dziękuję, że dołączyliście do mnie. Jeżeli Wam się ten trening podobał, subskrybujcie kanał i dołączcie do naszego 30-dniowego wyzwania 15 minutek dziennie. Każdy może. Jak ja mogę, to każdy może. Pa, na razie.